Dzień dobry. Ciekawe, czy nas dzisiaj będzie widać, bo ten Facebook jakieś błędy wykazuje, ale mam nadzieję, że tak.
Witamy.
Witamy serdecznie, ale jak już jesteście, to już zostańcie. Działamy. Dzisiaj nie wiem, co wyprawia. Dzień dobry, dzień dobry. Z Aldonką się już witałem, z Dorotką się już przywitałem. Dzień dobry, z Wiesia, dzień dobry, Krysia z nami jest. Na, na tym na YouTubie, dacie ciekawe. Maria, dzień dobry, Barbara, Ewa, dzień dobry i Walentyna to też na, na, Insta, na Facebooku, tym YouTubie, to ciekawe. Jest Ania, Dziewanna, dzień dobry.
A przyszłam z YouTube'a, tutaj ktoś pisze ten na TikToku.
Urszula, dzień dobry. Dorota, dzień dobry, chodźcie, chodźcie, witam Wielkopolska, wita, dzień dobry.
Zapraszamy.
Zbierajcie się, zbierajcie się, zbierajcie się, a ja zrobię kartkę z kalendarza, żeby się, żeby się tradycji stało zadość. Mamy piątek, piąteczek, sto trzydziesty szósty dzień roku. Jakoś dziwnie to wygląda. szesnastego maja imieniny obchodzi Szymon, Adam, Adamina, Andrzej, Branden, Pidol, <laughs> Pidol, Fidol, Fidol, Fidol. <laughs> Germeriusz, Honorat, Jan Nepo, Nepomucen, Jędrzej, Peregryn, Trzebiemys, Ubald, Jezus, Wiktorian, Wiktoriana, Wiktorianna. Dzisiaj mamy takie święta, nie jak dzień dojazdu rowerem do pracy, święto, święto Straży Granicznej. Także dzisiaj się za granicę nie wybierajcie, bo nie wiadomo, jakie będą kolejki. Międzynarodowy Dzień Celiakii i Międzynarodowy Dzień Światła.
Przysłowie na dzisiaj. Kiedy w maju wiatr z północy, ma się u nas zimno w nocy.
Oj, to może być.
Gdy wiatr w maju z południa wieje, wkrótce deszcz poleje.
No i to też się sprawdza, bo u nas tak, słuchajcie, tak wali wiatrem, że no, no tak, że ze wszystkich stron.
Ale jak może powiedziałem. Stanisław Jerzy Lec powiedział, nadzieja jest matką głupich, ale nie przeszkadza jej być uroczą kochanką odważnych. To mm. To mm, bo nie.
No, dokładnie, zimnica. No jest zimno, słuchajcie, jest, mimo że znowu tak rano u nas lało, teraz intensywnie słońce świeci, ale mimo wszystko jest przeraźliwie zimno. I wieje wiatr raz z południa, raz z północy, <laughs> słuchajcie, takie mam wrażenie. Także deszcz ma padać podobno cały weekend, zobaczymy.
Mam, mam dowcipy o rowerach.
No.
Różne są te o siostrach zakonnych, to każdy zna, to nie będę mówił. Ale tu mam, tu mam ten, o teściowej i rowerach. Moja teściowa jest ode mnie sprytniejsza. A skąd wiesz? Wczoraj jechaliśmy całą, z całą rodziną na rowerze, na postoju dałem teściowej wody z kałuży, a ona najpierw przejechała rowerem bakterię, a potem wypiła.
No. <laughs>
Czekaj, moje buraki cały czas przykryte, proszę. Dzień dobry, witam, zieje, leje, zieje. Tu jest Siemianowice Śląskie, słoneczko, tak jak u nas. No, dzień dobry tutaj, dzień dobry, witam, ale to się, to się wyświetliło. Aha, i na YouTubie się wyświetlamy, że jest. No ciekawe, ciekawe. Ciekawe, dzień dobry, w Belgii słoneczko na rzeźko.
No rzeźko.
A Walentyna wczoraj jeszcze ciepłą, ciepłą bluzkę ubrała, to ciekawe, wyciągnęła, to ciekawe.
Ciepłą kurtkę.
U nas jakoś tak nie, w miarę normalnie.
No, że pani Walentyna jest od nas.
Dzień dobry. No to zaś się pytam, dlaczego ciepłą.
No jest zimno, pani, ja, wie, ja panią Walentynę rozumiem.
Ja w krótkiej spodniej bluzeczce jestem.
No, ja, u nas jest strasznie zimno.
Słońce, ale chłodno w Grodzisku. Zaś Ania, dzień dobry, dzień dobry. Dobra, tam się dziewczyny witają. E, więc to był, był wysokich lotów czy nie o teściowej?
No, jaki sobie tam.
To dostaniesz jeszcze niższych lotów. Na wycieczkę rowerową wyruszyło, wyruszyło, wyruszyły dwie blondynki. Nagle jedna zatrzymuje się i spuszcza powietrze z kół. Co ty robisz? Siodełko mam za wysokie, odpowiada pierwsza. Na co, kolej, na co kolejna zmienia miejscami kierownicę z siodełkiem, a ty co wyprawiasz? Zawracam z taką idiotką jak ty, nie będę jechał dalej. Chcesz jeszcze niższych lotów?
Nie, to było dobre.
Mi się wydaje, że od teściowej było lepsze. No.
<laughs> Mi się wydaje, że o tym spuszczeniu tych, tego, tego powietrza z tych kół to było lepsze. No, no ale jak kobieta, no ale przynajmniej kobieta myśląca.
No ale masz też...
No, no jak sobie nie poradzi z siodełkiem, to sobie spuści powietrze.
Że jak, nie? A tu masz jeszcze, a tu masz jeszcze rządowy. Rząd cały czas marudzi, że z powodu globalnego ocieplenia powinniśmy oszczędzać energię, palić mniej światła. Więc wczoraj wyłączyłem światła na godzinę. Potrąciłem trzech rowerzystów.
No. Dobra, ja już więcej takich dowcipów niskich lotów nie mówię.
Dobra, yy, słuchajcie, dzisiaj jest piątek i naprawdę już takie zmęczenie.
Dzisiaj jest piąteczek, wiecie. Dobry dzień dobry.
Yy, przynajmniej tak u nas jest. Cięż, tydzień był bardzo ciężki, słuchajcie, ale jeszcze się nie kończy.
No.
Dzisiaj będzie o wawrzynie szlachetnym. O wawrzynie szlachetnym u nas w Wielkopolsce znany jako liść bobkowy, tak dziewczyny?
Tylko w Wielkopolsce?
No właśnie, nie wiem, czy tylko w Wielkopolsce, czy w innych regionach Polski też się mówi ten listek bobkowy, a na ca- a, a, w,
Mm. O, patrz. Gratulacje pani Ulu. Dzień dobry, gratulacje.
a co?
I dla rodziców też. Pani Ula została babcią, proszę bardzo.
A, babcio! O, brawo!
I to w Gliwicach. Nie.
Gratulujemy.
Zaś będą teraz ten.
No.
A mamy coś. Co? A pani Ula, no. A to będzie drogo teraz, nie? <laughs> I w Czarcim Żebrze trzeba wykąpać. No, no dobra, mów. Przepraszam, ci przerwałem.
Na południu też tak się mówi, dziewanna, że liść bobkowy, a w całym kraju znany jako liść laurowy, nie?
No.
Jako liść laurowy. Takie, słuchajcie, niepozorne ziele. Napiszcie, do czego dodajecie, jak używacie liści. To już odcinek taki był, ale wtedy nie wszyscy byli.
A gdzie on był?
Niektóre odcinki musimy powtarzać. Słuchajcie, o fajnych takich produktach, które są ogólnie dostępne, ale no nie do końca wykorzystywane. I wy napiszcie mi, do czego wy stosujecie liść laurowy, słuchajcie.
Dzień dobry, Bogusiu.
Liść laurowy, słuchajcie, wawrzyn szlachetny, roślina przyprawowa, roślina lecznicza, ale też roślina, która, słuchajcie, była wykorzystywana do obrzędów ludowych i kultów religijnych.
Dzień dobry. Do rosołu.
I chyba nie ma drugiej takiej rośliny, która przez wieki była tak wykorzystywana jak właśnie wawrzyn szlachetny.
Tam.
Wawrzyn szlachetny, czyli wieńce laurowe widzimy na budowlach, tak? Architekci tam e, też się inspirowali, słuchajcie, e, różne budowle, wykończenia e, właśnie liści laurowy, tak? Co jeszcze, słuchajcie, liść laurowy, laur był poświęcony Apollinowi, greckiemu bogu, patronowi wszystkiego, co piękne i dobre, a także boskiemu uzdrowicielowi, opiekunowi wróżbiarstwa, tak? E, Girlandy lauru stały się motywem architektonicznym, tak? Wieńce laurowe były symbolem doskonałości, tak?
A to ja sobie muszę zrobić.
Otrzymywali je poeci, pieśniarze, sportowcy, tak? Dla, dla Rzymian był to symbol chwały, mądrości, tak? W średniowieczu, kończąc studia, słuchajcie, student e, dostawał gałązki owocującego wawrzynu, tak? Łacińskie laurus oznacza drzewo laurowe, wieniec laurowy również i triumf, zwycięstwo, tak? Sławny, szlachetny.
Także tak to wygląda, słuchajcie. A jest to taki krzew, który rośnie do dziesięciu do piętnastu centymetrów, tak? Wysokości lubi ciepło, więc w naszym klimacie nie za bardzo, chociaż coraz więcej ludzi hoduje sobie w domu liść laurowy. Ja też dostałam od Ani, nie wiem, czy Ania nas ogląda, yy, chyba rok albo dwa lata temu, tak?
Ona śpi o tej, śpi o tej godzinie.
Yy, taką doniczkę z liściem laurowym i on mi pięknie rośnie, a na zimę wkładamy go do garażu.
Do tej pory wydawało mi się, że ja go dostałem, ale, ale a,
Yy, No ty dostałeś, ale ty o niego nie dbasz, a ja potem dbam o niego, trochę go przycinam i tak sobie, słuchajcie, liść laurowy u nas rośnie, tak?
do wszystkiego. Do zup, do herbatki, do zup, do...
No, do, piszcie, piszcie, zaraz będziemy czytać.
Aha, dojdziemy, do
Wawrzyn pochodzi prawdopodobnie z Azji Mniejszej, Półwyspu Bałkańskiego. A teraz, słuchajcie, taki zdziczały też uprawiany jest w krajach śródziemnomorskich, od czasów starożytnych uprawiany jest we Włoszech i w Grecji, tak? Teraz jeszcze w Turcji, w Hiszpanii, we Włoszech, w Meksyku, w Gwatemali, tam też można wawrzyn szlachetny, słuchajcie, znaleźć, tak? Surowcem zielarskim są liście wawrzynu oraz owoce wawrzynu, tak? Liście zbiera się w okresie całego okresu wegetacji, najkorzystniej jesienią, ale najle- i najlepsze są takie liście dwuletnie, tak? Suszy się je w warunkach naturalnych, w miejscu przewiewnym, zacienionym, tak? Podczas suszenia tracą są swą intensywną barwę, barwę i stają się takie szarobure, tak? A liść jest taki intensywnie zielony, tak jak rośnie na krzaczku. Do celów, do celów, słuchajcie, leczniczych pozyskuje się olejek laurowy oraz olej laurowy. I czym to się różni? Olejek laurowy pozyskuje się z liści i z owoców przez destylację parą wodną, tak, taki olejek, a olej wytłacza się na gorąco ze świeżych, zmielonych owoców. No i słuchajcie, my najbardziej znamy suszone liście wawrzynu, tak, zwane też bobkowymi, laurowymi, tak jak Wam mówiłam. W handlu można spotkać całe liście, można spotkać sproszkowane, grubo krojone, tak, i oraz owoce wawrzynu, tak. W niektórych krajach używa się surowych liści laurowych, nie suszonych, tylko surowych, bo one mają, słuchajcie, inny aromat, całkowicie inaczej smakują, są aromatyczne, ale też nadają potrawie gorzkości. I do niektórych potraw wykorzystuje się właśnie surowe liście, tak? A one podczas suszenia tracą tą goryczkę. Co jeszcze? Skład chemiczny. No i tutaj jest w składzie chemicznym tych liści laurowych, słuchajcie, jest taki składnik, który nazywa się cyneol. Cyneol. Oprócz tego tam są jeszcze inne jak pinen, słuchajcie, felandren, tam już nie będę dalej mówiła. Zawiera też eugenol, który jest w goździkach, garbniki, słuchajcie, Terpeny, no także tutaj bardzo fajny skład, tak? W Polsce jest uprawiany, nie, nie rośnie naturalnie, bo, bo jest za zimno, jest uprawiany. I co jeszcze, słuchajcie, niektórzy suszą, napiszcie, czy suszycie liść laurowy, nie, nie suszyć, tylko o mrożeniu chciałam powiedzieć. Niektóre osoby, z tego co wiem, to mrożą sobie w pudełkach liście laurowe, tak? I do czego go można zastosować? W średniowieczu książki zielarskie zalecały wawrzyn jako środek wywołujący poty, regulujący menstruację, silnie moczopędny, a także przeciw wszelkim zatruciom. Leczono nim opuchlizny powstałe po użądleniu os, pszczół, zalecano do wszelkich dolegliwości żołądkowych, przy, słuchajcie, jakiejś opuchliźnie. Również, słuchajcie, go tutaj stosowano. Obecnie, słuchajcie, to już tutaj piszecie różne rzeczy, że używacie go, o tej pani Halinka napisała, podpala i do oczyszczania powietrza. Zgadza się. I to też tak dawno było używane, jak w domu pojawiała się choroba, to domownicy właśnie podpalali liście laurowe, one wytwarzały dym, który mówi się, że to oczyszcza, tak? Oczyszcza, zabija wszelkie bakterie. W Belgii wawrzyn, a ludzie mają w ogródkach. Tak, Ula napisała, że odstrasza mole spożywcze, zgadza się, szczególnie słuchajcie, jak suszycie grzybki, dużo tak kobiet robi, ja też tak robię od pewnego, od kilku lat.
No już na mole tutaj.
My tutaj mamy w naszych okolicach bardzo dużo grzybów, grzyby suszymy dobrze, potem wkładamy do szklanego słoja, tam wkładamy też liście laurowe i słój zakręcamy. I takie grzyby mogą stać nawet kilka lat. I z nimi się nic nie, nie dzieje i tam żaden robak nie wejdzie. Także tak to, no nie, że nie jest stare, bo my na bieżąco je jemy, ale no faktycznie, tak.
Więc ja jem stare grzyby.
Tam do bigosiku, do kapuśniaczku, do czego jeszcze tam było wyżej?
Dzień dobry. Do ziemniaczków, do sosów.
Do, do ziemniaczków, słuchajcie, do rosołu. No i właśnie tutaj z tym rosołem jest różnie, bo jedne gospodynie dodają, drugie mówią, że rosół z liściem laurowym nie smakuje.
Jest.
Do sosów,
Do herbatki, czyli jako napar tam.
jako napar, do ogórków po warszawsku, tak? Bo do kiszonych ja nie dodaję, po warszawsku, jak ktoś robi ogórki w occie, tak?
Do...
Do grzybków marynowanych, yy, zgadza się, do czego jeszcze? Dzień doberek, dzień doberek, słuchajcie.
Czekaj, tutaj nikt nic nie pije.
Yy,
Do bułki tartej mamy tam pisane.
aha, że do bułki tartej można włożyć, żeby tam robaczków moli nie było, tak.
Żeby moli nie było.
Słuchajcie, w dawnych czasach liść laurowy służył do aromatyzowania wody. Jak słuchajcie, jadło się rękami, tak, hrabia jadł mięso rękami i miał obok ten pojemnik z wodą, to tam pływały liście laurowe, żeby te ręce w tej wodzie odkażać. O, do zupy pomidorowej.
Do, I do wszystkiego masz, no.
Tak. Także takie było, tak? Suszone, aromatyczne liście od dawna powszechnie używanym przyprawa, słuchajcie. Tak, marynowane ogórki, buraki, kapusta, grzyby. Poprawiają smak wielu zup, szczególnie pomidorowej, ziemniaczanej, grochowej, żurek, rosół, flaki. Mięsne potrawy, zwłaszcza dziczyzna lubi liść laurowy, wołowina, a także niektóre potrawy rybne. Ja do ryb osobiście nie dodaję, tak? Wszelkie sosy, gulasze, drób, galarety, potrawy, słuchajcie, no przed podaniem wiadomo, ten liść laurowy trzeba wyjąć z tej potrawy, tak? Liść laurowy dobrze komponuje się z pieprzem czarnym i z kminkiem, tak? Liść laurowy jest też składnikiem wielu gotowych mieszanek, tak? Takich ziołowych mieszanek przyprawowych. Co jeszcze? Na przykład liściem laurowym przyprawia się arabskie kebaby, tak? Kaukaskie szaszłyki, tak? A liść laurowy gotowany w mleku nadaje aromat puddingowi ryżowemu i słuchajcie, i kremowi z mleka i jajek. To są takie już tutaj, wiecie, narodowe potrawy, tak? Ze względu na silny aromat i goryczkę liść laurowy należą do przypraw, które muszą być stosowane z umiarem, tak?
A tu jeszcze pani Dorota pisze, że oczyszcza stawy, pijąc wywar z liścia laurowego.
Tak, i tego właśnie tego jeszcze nie powiedziałam, słuchajcie.
Witam. Zakwas buraczany lubi listek, no.
Tak, zgadza się, zakwas buraczany lubi listek laurowy. W przemyśle perfumeryjnym też się wykorzystuje liść laurowy, tak, i w kosmetycznym, tak, ten zapach też się wykorzystuje.
No tu Basia oczywiście do wszystkich kasz dodaje, to już mówiliśmy, mąki, bułki, wszystko tak.
Tak, do dekoracji. Tutaj znacie już mydło Aleppo, które jest właśnie z liściem laurowym, tak, z silnym liściem laurowym. No i wykorzystuje się w maściach, tak jak w starożytności, na ból stawów. I tutaj jest na przykład olejek laurowy robiony z liści laurowych, który się je doustnie, pije się doustnie dwa, trzy, cztery razy dziennie, jak was bolą mocno stawy, macie reumatyzm, laurosept, olejek laurowy, a tu jest taka maść Stawosan i to jest maść na oleju laurowym, taka rozgrzewająca do wcierania w stawy, mięśnie bolące, tak? Także też tutaj bardzo dobrze wykorzystuje się to do, do nacierania, tak? Yy, słuchajcie, co jeszcze?
No to to już mówiłam, to, tak, to jest taka z medycyny ludowej, to tak, że właśnie do nacierania, tak?
Mi się, mi się najbardziej podobało to, że jak ja bym jadł, to by z boku mi przyniosł tą miskę, ja tam ja bym te ręce sobie tak, bo ja taki hrabia jestem.
U... Tak, moczyłbyś sobie tak, no.
No.
Tak, dodaje się do pojemników z kaszami, mąkami, bułki tartej, tak, nie ma robaków, zgadza się. No także widzicie, jak można wykorzystać, ile jest zastosowań takiego zwykłego, małego listka, niepozorny, słuchajcie, a ma mnóstwo zastosowań.
Małego listka.
Wawrzyn szlachetny, w końcu wawrzyn szlachetny, tak? No, także tak, yy,
O, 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 nie. Się zastanawiamy, jakby wam niedługo będziemy to opowiadać, bo <laughs> przepisy znowu coraz bardziej rygorystyczne są i znowu wszedł jakiś przepis podobno, że jak nie będzie badań klinicznych na to, że coś działa, to nie będzie można mówić, że działa, więc chyba będziemy się przebierać za chłopa i babę i będziemy wam mówić w dawnych, w dawnych czasach.
tak, będziemy legendy tutaj i
Żył sobie król i on używał wawrzynu szlachetnego do celów odkażających. No i wtedy będziecie mogli wiedzieć, do czego jest wawrzyn. No.
no. Pozdrawiamy, życzymy Wam miłego piątku, dobrego piątku, do, kto nas nie będzie już oglądał, dobrego weekendu. U nas transmisje sprzedażowe o godzinie dziesiątej i o godzinie piętnastej, także serdecznie Was zapraszamy, tak. No i tyle, słuchajcie.
Hmm. A w weekend też?
A w weekend będziemy się pojawiać. Ten weekend z Marysią też planujemy się pojawiać, dlatego że u nas ma być prawdopodobnie zimno i
No, grzyby, oczywiście, panie. Do patrz, to, tu patrz, Boże, bo Daria to grzyby to już mówiliśmy, a tu patrz Basia jeszcze, do, no, do woreczka oczywiście do tego, na, do szafy.
tak, tak, na mole.
No. Kule mole, no.
No, także my się będziemy w weekend pojawiać, dlatego że u nas ma, jest zimno i ma być zimno i ma padać cały weekend. O i tyle, słuchajcie, tak? I będziemy się po...
Lekcja historii przyrody.
Yy, tak.
O, patrz, nie jest grzyby. Będziemy wam robić lekcję historii przyrody. Będziemy mówić, że profesor Ożarowski w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku mówił o tym, że...
No.
I chyba trzeba będzie tak będzie robić za każdym razem, bo inaczej po prostu zaorają nas wszystkich. No.
No. Tak. I nasze dzieci nie będą wiedziały, co to jest listek bobkowy, słuchajcie.
Ale za to będą kupować specjalne mieszanki.
No. Ale będą wiedziały, tak, ale będą kupować tabletki białe na coś tam, tak? No.
Dobra, nie marudzimy.
E, do sań, do sosu, do bigosu, o.
Czekajcie. A, a moment, bo mi tu uciekło mnie.
Czekajcie, pani Beatka się odpaliła, słuchajcie.
Grzybu. Papryk marynowany, tego nie było.
E, o, wkładamy do grzybków marynowanych.
Bułki, tartyka, mole pieprzywy, ma ogólne duże zasoby. No, no a na to pani Alinka pisze, że o, u nas pada śnieg.
Tak, dziękujemy. Pani Halinko, gdzie pada ten śnieg?
No w górach pewnie. No.
Gdzie pani Halinka? W Zakopanem czy gdzie pani Halinko? Jeszcze czekamy na odpowiedź, skąd nas pani Halinka od, ogląda.
Dzień dobry. No.
Dobrze, że pani ma sygnał, bo ja wczoraj nie miałam sygnału, dziewczyny. Dopiero mi dzisiaj Facebooka odblokowali i już myślałam, że dzisiaj transmisji nie będzie.
A ci odblokowali, no.
No, e, słuchajcie, no wszystko było poblokowane, nie mogłam, nic nie widziałam wczoraj.
Dzień dobry.
Pozdrawiamy serdecznie.
A to albo czekasz, albo pozdrawiamy sobie.
Tak, no czekamy, pani Halinko. Pani Halinko, skąd nas pani ogląda?
No koło podbiegunowe.
Z jakiej miejscowości, że tam śnieg, kurde, pada?
To chyba się nie doczekasz. No.
No bo zanim doleci do pani Halinki sygnał, jak tam pada.
Dobra. W każdym bądź razie, dobra. A może się udało? Czekaj. Mogilno.
Mogilnie.
O, to to jest koło, koło Gniezna, nie?
Nie.
Mogilno. To gdzie jest Mogilno?
Pani Halinko, gdzie jakie województwo to Mogilno?
No pod Gnieznem jest Mogilno.
A to może nie to Mogilno. Jakie województwo? Ewcia wita z Kalisza, witamy Kalisz, to nasze województwo. Daleko Kalisz, ale nasze województwo. W Belgii cieplutko, słoneczko, pozdrawiam. Kujawsko-Pomorskie, pani Halinka mówi.
No oczywiście, no ale to...
W Kujawsko-Pomorskim, widzi pani, o ja.
No zaraz ci pokażę, patrz.
Ale u nas jest też przeraźliwie zimno.
No, no mówię, no koło Gniezna, no jak dziś pamiętam Gniezno i Inowrocław, no to moja żona mnie będzie uczyć, kurde, tej ciepłej, a tam wtedy, no jak, no to właśnie tam, tak, no właśnie tam wy macie jakieś ekstremalne, bo tam
Koło Gniezna, Kujawsko-Pomorskie. Śnieg pada, słuchajcie. To tam było pani, no właśnie. To tam coś jest, pani Halinko, bo nas tam kiedyś dorwał yy, Ksawery, pani Halinko, pamięta pani?
Ksawery,
Yy, no to mogło być dziesięć lat temu, osiem, yy, jechaliśmy na maraton do yy, Torunia i do, do, dorwał nas yy, huragan Ksawery, słuchajcie, tam była taka w tym Mogilnie śnieżyca, przygarnęli nas na stacji benzynowej i na stacji benzynowej siedzieliśmy całą noc, nie można, auto było śniegiem zasypane i nawet o nas w telewizji mówili, słuchajcie, a pani miała najlepszy utarg na tej stacji benzynowej, bo nawet, słuchajcie, z zamrażalnika powyciągała schaboszczaki i smażyła nam schabowe, bo myśmy tam siedzieli, to było od południa do następnego dnia, do rana.
ale to było, pozdrawiam z Torunia, no.
Wypiliśmy wszystko, co było, pani nam parzyła herbatki, kawki, słuchajcie, policja przyjechała, tam były małe dzieci, pieluchy, podpaski nam przywieźli.
Proszę, podchodzi, nie,
No to był prawdziwy huragan, no.
no i, i zobaczcie, jak można wyjść, nie? I teraz tak, od, te, od, Mogil, od Liścia Laurowego przeszliśmy przez Mogilno, żeby skończyć na huraganie Ksawery, który był wiele lat temu, i żeby się żona wypromowała, że była w telewizji.
Nie. I, i co to znaczy? Że my mamy tutaj najświeższe informacje. No so, my mamy najświeższe informacje, bo w T V N-ie pewnie nie wiedzą, że w Mogilnie pada śnieg, a my już wiemy, tak?
Mhm. No, na jeden co...
A w Belgii świeci słońce i wszystko, a w Wielkopolsce świeci słońce, ale jest zimno.
A w Republice myślę, że wiedzą.
No.
Dobra, słuchajcie, ja wam życzę wszystkiego najlepszego.
No i słuchajcie, idźcie głosować w niedzielę, no.
Widzimy się w, poniedziałek jeszcze w nie w nowej rzeczywistości, bo tam się jeszcze nic nie zmieni, ale coś się już wyklaruje przynajmniej początkowo.
No. No.
Trzymajcie się zdrowo i kończymy. W poniedziałek chyba będzie o nerwach coś.
Pozdrawiamy, papa. <laughs> No, papa.
Na razie.